I tak, dzień dobry, my znowu z Wami i dzisiaj będę pierwsza technika, która nazywa się spowiedź, oczyszczanie siebie, podniesienie wibracji, podniesienie swojej energii i leczenie, uzdrawianie siebie. Jaki jest mechanizm tej techniki? Technika ta pozwala nam połączyć się ze źródłem, z źródłem kosmicznej energii, z Bogiem, nie ma znaczenia, jak to sobie to myśli, i wyrzucić siebie te negatywne energie, te programy negatywne, które nam przeszkadzają w danym momencie czuć się komfortowo, być zdrowymi i które nam przeszkadzają się rozwijać się i być w porządku. Jak ta technika robi? To się staje się, na stojąco ta technika się robi, ja Wam pokażę. Wszystkie techniki, tak, wszystkie techniki, zapomniałem powiedzieć, że wszystkie przed każdym działaniem, przed każdą techniką trzeba ściągnąć siebie, to jest scalić siebie. Ściągnąć wszystkie swoje macki z przestrzeni w swoje ciało, to jest wyczuć, że jestem tu i teraz. Wyczuć swoje ciało, ściągnąć siebie, to jest przestać myśleć o czymkolwiek, o jakichś zdarzeniach, o innych ludziach. Dlaczego? Bo jak my myślimy o kimś, o jakimś pogrzebie na przykład u kogoś znajomego, to my przenosimy myślami tam, my wchodzimy w tą negatywną energię, ten rozpacz, ten płacz, ten żal, który tam jest. Dlatego nam niepotrzebne teraz, żeby być ta energia nam nie jest w daną chwilę niepotrzebna. Dlatego, żeby nie wchodzić tam, dlatego trzeba wejść w swoje ciało, przestać o czymkolwiek myśleć i tylko słuchać swoje ciało. Słuchać, jak ono stoi na podłodze, jak ręce, jak ciało, jak głowa. I całkowicie wchodzimy w swoje ciało i słuchamy swoje ciało. Jak my się zbierzemy się, to jest scalimy siebie, to wtedy przystępujemy do techniki. Ja stanę do Was bokiem i pokażę, jak to wygląda. Ja zwracam się do siły wyższej, do Boga i proszę, Panie Boże, proszę Ciebie, pomóż mi. I mnie ciągnie do przodu. To jest ja czuję, że ja jestem w strumieniu. To jest ten wciągnięcie do przodu jest oznaką tego, że ja wchodzę w strumień, że jakby ja już zaczynam pracować. Ja czuję, jak energia już płynie po mnie. Ja pozycję stabilizuję, to jest po prostu utrzymuję siebie na nogach, żeby się po prostu trzymać się. I w takiej pozycji ja zaczynam mówić do siły wyższej. Panie Boże, przebacz mi wszystkie moje grzechy, które uczyniłem myślą, słowem, uczynkiem. Nie wszystko, co mnie przeszkadza w rozwoju duchowym, w życiu, w pracy, zejdzie ze mnie i rozpuszczy się w przestrzeni. Nie można puszczać teraz energii w ziemię, bo Ziemia teraz zmieniła swoją pozycję, dlatego energia musi być rozproszona w przestrzeni. Rozpuszczona, tak jak dym od papierosów. On wychodzi z papierosu, czy tam z ust palaczy i rozpuszcza się w przestrzeni. Takie negatywna energia i wszystko, co nam przeszkadza. Jak my zobaczyli jakieś na przykład dzisiaj ktoś kogoś potrącił, to wyrzucamy z siebie te myśli o tym. Jak natrętne jakieś myśli jest w głowie, wyrzucamy z siebie wszystko, co mnie przeszkadza, natrętne myśli. Jak ktoś nas dzisiaj skrzywdził, na przykład jakaś Agnieszka skrzywdziła dzisiaj Państwa, czy tam Monika, nie ma znaczenia, to mówicie sobie, ja wybaczam Monikę i proszę o niej wybaczenia i wszystkie te myśli, wszystkie te słowa, które były powiedziane, wszystkie te myśli schodzą ze mnie i rozpuszczają się w przestrzeni. Ja proszę o niej przebaczenie i wybaczam ją. Ja proszę przebaczenia u Pana Boga. Panie Boże, przebacz mi wszystko, co ja zrobiłem myślą, słowem, uczynkiem. I proszę wybaczenia u wszystkich ludzi, które ja skrzywdziłem myślą, słowem, uczynkiem. Wybaczcie mi. Ja też was wybaczam. I czujemy, jak ta energia z nas płynie. Możemy odczuwać niektóre niekomfortne energie, niekomfortne odczucia w jakimś części ciała. To po prostu z nas schodzi, to wszystko negatyw. I wyobrażamy sobie, jak płynie energia światła z nas przez czubek głowy i wszystko spływa z nas i rozprasza się w przestrzeni. My wypełniamy się światłem i energią pozytywną. Da. Możemy powiedzieć, podnosi się moja wibracja, podnosi się mój potencjał energetyczny, to jest ja wypełniam się energią, a wszystko, co mnie przeszkadza, zmęczenie, ból schodzi ze mnie. I wtedy my stoimy. Jak nas potem, jak my się oczyścimy, się nas odpychnie do tyłu. To będzie świadczyło o tym, że proces został skończony, że my się oczyściły i możemy teraz przystąpić do następnego jakiegoś działania. Jak my chcemy uzdrowić siebie albo kogoś, to zawsze też zaczynamy od oczyszczania się, a potem prosimy błogosławieństwo. Błogosławieństwo ja Wam pokażę zaraz w następnym wideo, także dziękuję i do zobaczenia.